Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie obejrzeć pingwiny z Madagaskaru za darmo, ale przed tym zostaw subika i kciuka w górę. Wpisujemy w Google pingwiny z Madagaskaru C D A. Mamy tutaj sporo odcinków z pingwinów. Klikamy w odcinek.
Pingwiny z Madagaskaru. Zaraza.
Będzie mnie.
Dobra, okej. Nie chcesz pomóc, to nie.
Jak widzicie, to jest bardzo proste. Mam nadzieję, że wam się spodobał poradnik. Teraz możesz zostawić subika i lajka. Na kanale codziennie filmy z pingwinów z Madagaskaru i gier.